Jakie jest pańskie zdanie o sprawie wycieku e, dokonanego przez e, pracownika C I A Snowdena?
To znaczy, dla ścisłości, on wtedy, kiedy wyciekał, że tak powiem, to już nie pracował formalnie w C I A, tylko w N S A. I to jest ważne. Dlaczego? Dlatego, że to są dwie konkurencyjne struktury. No to jest przykład, jak działa rynek w sferze służb specjalnych. Amerykanie poszli w kierunku rozwiązań typu niemieckiego, rosyjskiego, że te konkurencyjne służby są, no i to wpływa na lepszą, lepsze działanie, dopinguje. No to jest taki dogmat gospodarki rynkowej, ale on się nie zawsze sprawdza. Otóż mamy już doświadczenia i niemieckie, i rosyjskie. Tam konkurencja służb na przykład cywilnych i wojskowych doprowadziła, no, przyczyniła się już, powiedzmy, do upadku. Najpierw trzeciej Rzeszy, później Związku Radzieckiego. Konkurencja służb wojskowych i cywilnych, służb specjalnych w P R L-u też walnie przyczyniła się, ułatwiła y, upadek P R L-u. Od takiego błędu wolne były służby walki informacyjnej Polski przedwojennej. Tam nie było konkurencji. Całością ochrony zewnętrznej informacyjnej, czyli wywiadem i kontrwywiadem ofensywnym, zajmował się drugi oddział Sztabu Głównego. Wywiadem defensywnym, czyli kontrwywiadem wewnętrznym, na odcinku wojskowym zajmował się właśnie kontrwywiad drugiego oddziału Sztabu Głównego, a na odcinku cywilnym zajmowała się cała Policja Państwowa, a w szczególności też wyspecjalizowane komórki służby śledczej. Ale wszyscy policjanci byli przeszkoleni, to pierwszorzędnie. Wspólnie z jednym z moich uczniów już trzydzieści lat temu studiowaliśmy podręczniki, to jest najważniejsze. W tym wypadku skrypt Szkoły Posterunkowych Policji Państwowej w Mostach Wielkich. I tam był rozdział o życiu politycznym, który rozpoczynał się od takiego mniej więcej tekstu, że Zdarzały się przypadki, że funkcjonariusz Policji Państwowej nie rozróżniał komunisty od działacza klasowych związków zawodowych. Jak te pytanie dawałem studentom politologii, to z reguły nie rozróżniali i mówiłem, że to byście się nie nadawali nawet na posterunkowego przedwojennej policji naszej. No i tam skomentowano to, że w ten sposób ten funkcjonariusz przynosił wstyd korpusowi Policji Państwowej. I muszę powiedzieć, że o przedwojennym życiu politycznym najwięcej się dowiedziałem z odpowiedniego rozdziału, z tego skryptu ze szkoły posterunkowych. O komunistach cały podrozdział. Psychologia komunisty, zasady działania organizacyjnego, ideologia oczywiście, zasady konspiracji. No znajdźcie mi jakiekolwiek dzieło, czy w P R L-u, apologetyczne w stosunku do K P P, czy teraz, znowu dołujące K P P, gdzie takie sprawy by porządnie omówiono. A tam, słuchajcie, informacje były już zawarte, skrypt wydany w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i były już informacje ze zja-, z tajnego zjazdu K P P, który odbył się we wrześniu tegoż roku. No nie wiem, w którym miesiącu był wydany skrypt, ale nawet jeśli w grudniu, to jest ostatni miesiąc roku, to znaczy, że już posterunkowi Policji Państwowej dostawali najświeższe informacje kontrwywiadu policyjnego, czyli no, co najwyżej sprzed trzech miesięcy z tajnego zjazdu wywrotowców. Tak działała nasza policja i dlatego, licząc tylko trzydzieści dwa i pół tysiąca funkcjonariuszy, mówię o stanie z trzydziestego ósmego roku, bo to był, stan był zmienny, była w stanie informacyjnie panować nad sytuacją. O rewelacjach dotyczących przyczyn rozwiązania K P P, które przywiózł w osiemdziesiątym, o ile dobrze pamiętam, ósmym roku towarzysz generał Jaruzelski z Moskwy i to były rewelacje, historycy mówili, dokumenty w ogóle niedostępne, a teraz mamy. To ja, kochani, te sprawy znałem, bo y, pisząc książkę o trockizmie, dotarłem do Centralnego Archiwum K C i tam był zespół dotyczący Poznańskiego właśnie Urzędu Wojewódzkiego i wszystkie te tajne materiały, które dopiero to generał Jaruzelski z Moskwy przywiózł za Gorbaczowa, to tam już yy, Urząd Wojewódzki, Wydział Bezpieczeństwa Poznański, a gdzie indziej było analogicznie, już wiedział w trzydziestym ósmym roku. Kapitalne teksty, zresztą opublikowałem to w książce Total, Totalna wojna informacyjna dwudziestego wieku, a druga R P. Tutaj na prowadzonym przez naszych poznańskich seminarzystów no, stronie, blogu, czy jak to nazwać, w każdym razie jest ta pełna wersja elektroniczna tej książki z cytatami. To na przykład z, z tych cytatów się dowiedziałem, że jako jeden z zarzutów pod adresem K P P postawiono domaganie się oderwania od Polski, zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi, dzięki czemu ci dywersanci K P P-owscy starali się popsuć dobre stosunki polsko-radzieckie. To Komintern zarzucił. Jest to opublikowane na podstawie materiałów z Centralnego Archiwum K C P Z P R, więc nie z jakichś antykomunistycznych źródeł. Więc proszę Was, to tak dobrze pracowały nasze służby i dlatego na przykład yy, w czasie mordów naszej elity, określanych zbiorczo nazwą mordów katyńskich, spośród wojskowych mordowano tylko oficerów, szeregowców, podoficerów nie, bo oni nie mieli przeszkolenia kontrwywiadowczego ani wywiadowczego, a oficer każdy, nawet oficer rezerwy miał i to dobre, więc tych mordowano oficerów, natomiast policjantów mordowano wszystkich, od takiego posterunkowego tak zwanego krawężnika. Bo już nawet ten posterunkowy miał pewną wartościową wiedzę kontrwywiadowczą. Natomiast no, Amerykanie zastosowali model konkurencyjny. I wobec tego jest konkurencja między C I A a N S A. Ponieważ ten pan najpierw służył w C I A, a potem w N S A i zaczął cieknąć, jak był w N S A, ale ujawniając tajemnice C I A głównie, bo N S A jeszcze na razie <coughs> jest nieopierzone. No to w takim razie jest jedna z hipotez w mediach upowszechniana, że może to być właśnie psocenie, yy, no, nowa służba N S A psoci starej konkurencji C I A. Nie wiem, czy to jest oparte na prawdzie, ale oczywiście ja nie, nie jestem w stanie wykluczyć takiej hipotezy na podstawie wiedzy, którą posiadam.
No, inne są hipotezy takie, że to jakiś tam wywiad zagraniczny za tym stoi. No takich hipotez można multum snuć. Ale generalnie można powiedzieć, że od strony socjotechnicznej służby amerykańskie funkcjonują źle. A dlaczego źle? No, nie będę wnikał w szczegóły, ale to, co ujawniono, a zakładam, że to są prawdziwe informacje, zresztą na podstawie wiedzy, którą posiadam, mogę dać wysokie prawdopodobieństwo prawdziwości tych informacji. No to po prostu służby amerykańskie zasysają potworne ilości informacji, wśród których oczywiście dominują śmieci informacyjne. I jedną z metod dywersji, klasycznej dywersji stosowanej przez różne wywiady, jest podsyłanie przeciwnikowi, nieraz przy pomocy podstawionych lub odwróconych agentów, właśnie śmieci informacyjnych, żeby im zamulać, zwłaszcza ośrodki ewaluacji, czyli oceny informacji. No i tutaj zasysanie nadmiaru informacji powoduje coś takiego, co nazwałbym, że ilość przechodzi w byle jakość. Oczywiście Amerykanie tam stosują słowa klucze, jakieś metody selekcji, super duper tajne i tak dalej. No, widzicie, rozumiecie, ja sobie nie bardzo wyobrażam dzisiaj skuteczne, społecznie skuteczne metody selekcji bez użycia aksjomatycznej teorii poznania, ogólnej jakościowej teorii informacji i opartej na nich logice aksjomatyczno-informacyjnej, no i wreszcie metacybernetyki. Z tego, co mi wiadomo, Amerykanie tej wiedzy nie mają, a można to sprawdzać choćby właśnie przez internet. No, ale ktoś powie, no, no może mają, ale to jest super duper tajne. To ja tylko powiem tak, po pierwsze, jeżeli ktoś w epoce rewolucji informacyjnej łudzi się, że coś może być przez długi okres czasu tajne, no to niech się łudzi, ale to jest tylko złudzenie, bo w tej chwili utrzymać tajemnicę można tylko na krótkim dystansie i w niewielkim zakresie. Na dłuższym dystansie, w szerszym zakresie to jest po prostu niemożliwe.
A druga sprawa, że z tego, co ujawniają, fachowiec może wnioskować również o tym, co utajniają. I w tej chwili najważniejsza w pracy czy w walce informacyjnej jest analityka, a nie zasysanie wielkiej ilości informacji. Więc jak ja dowiedziałem się o tych sprawach, to doszedłem do wniosku, że Amerykanie no może już nie są na etapie informacji łupanej, ale są na etapie informacji gładzonej. Czyli są do tyłu w stosunku do tego, co u nas się robi, ale mówię u nas społecznie, bo na oficjalnych uczelniach to ja nawet nie chcę tego komentować. Niemcy mają na to takie określenia, już to trochę nieprzyzwoite, więc nie będę przytaczał. W każdym razie, proszę was, no może przyzwoite określenie to mają Polnische Wirtschaft, to, to jest eleganckie określenie. W nauce to też funkcjonuje. Więc proszę was, przede wszystkim analityka. I to, czym górował nasz drugi oddział przedwojenny, czyli wywiad i kontrwywiad Polski przedwojennej, to jest właśnie analityka. W przedwojennym polskim wywiadzie był, była specjalna komórka ewaluacji informacji, to znaczy wszystkie informacje zdobywane czy przez wywiad agenturalny, czy przez ataszaty wojskowe, czy w ogóle drogą dyplomatyczną, niewojskową, cywilną, czy w jakikolwiek inny sposób, w tym w nauce, a były istotne dla wywiadu, spływały do tej komórki ewaluacji. Ona tam miała swoją inną urzędową nazwę, ale mnie chodzi o funkcjonalną stronę i dlatego ją nazywam nieformalnie ewaluacją, czyli oceną. Porównywano i na podstawie tej analizy, a do analiz również naukowców, ale realistów oczywiście, a nie idealistów zatrudniano. Mam tu na myśli realizm i idealizm epistemologiczny. No i proszę was, no też na przykład ciekawostka. Niektórzy badacze niedokształceni wierzą, że istniało przed wojną coś takiego u nas, że w P R L-u istniało coś takiego jak Centralny Rejestr Agentów. W żadnej porządnie zorganizowanej służbie tego rodzaju nie ma prawa takie zwierzę istnieć, bo wtedy jedna wtyka w centrali, już wszystkie siatki się mogą posypać. Natomiast była centralna zbiornica informacji.
Różnych. I porównywanie. I dlatego nasza dwójka, jak to się nazywało popularnie przedwojenna, bo to był drugi oddział Sztabu Głównego, była najlepszym wywiadem świata. No ale oczywiście, ponieważ Polska sanacyjna przegrała, ale nie na forum informacyjnej walki, ona przegrała dzięki temu, że dwie największe energetyczne potęgi ówczesnego świata równocześnie uderzyły. No takiego uderzenia by nawet Stany Zjednoczone nie wytrzymały, tylko geopolityczne położenie ich przed tym uchroniło. No dobrze, ale to, że czołgi, samoloty, yy, artyleria, piechota w wielkich masach ze wschodu i z zachodu pokonała Polskę przedwojenną, to nie dyskwalifikuje wywiadu. To po prostu jest argument, który używał W przeciwko Sokratesowi. Nasi wrogowie przegrali wojnę mózgów, jedni i drudzy. Mordy katyńskie dla mnie są dowodem rzeczowym przegranej wojny mózgów przez najlepszych speców z N K W D i G R U. Ja już nie będę tego analizował, ale dla mnie to jest przede wszystkim dowód bezsilności w wojnie mózgów. No to tak jak W nie mógł mózgiem pokonać Sokratesa, to Rogata mi go wziął. No, Amerykanie się uczą u tych wielkich mocach, no to niech się uczą na zdrowie. To będą mieli jeszcze więcej takich przebudzeń z ręką w nocniku i to pełniuśki odchodów informacyjnych. Nic tu nie chcę doradzać Amerykanom, ani, ani odradzać. Mogę im tylko doradzić jedno. Rób ta, co chce ta. I na tym bym zakończył.